Gratuluję wygranej, pierwszy start w sezonie, no i można powiedzieć i skwitować to chyba tak, że dzisiaj Falubaz pokazał po prostu siłę w Rybniku.
No nie było łatwo. Nie układał nam się od początku. Może nie od początku ten mecz, ale gdzieś tam po tym upadku Wiktora troszeczkę mieliśmy głowy kwadratowe, ale chłopacy udźwignęli cały ciężar i udało się zrobić dobry wynik. Widać prędkość. Jest może kilka jeszcze rzeczy. To pierwsze zawody ligowe, więc tutaj mi się wydaje, że też w końcu żeśmy wyjechali, w końcu gdzieś tam schodzi z zawodników ten taki stresik i myślę, że będzie lepiej.
Jak czuje się Wiktor? Macie jakieś informacje, co z jego stanem zdrowia?
A nieoficjalne mamy tę informację, mamy nadzieję, że będzie lepiej niż myślimy, ale generalnie to Wiktorowi posyłamy ciepłe słowa i oby było, skończyło się tylko na siniakach.
Jeśli chodzi o Rasmusa, to rozumiem, że skoro pojechał w 14 biegu, to wszystko w porządku, tak?
No tam kwestia była uderzenie łańcuchem, więc ten ból na początku jest wiadomo bardzo mocny, z czasem on tam gdzieś schodzi, ale ja myślę, że to jutro, pojutrze pokaże się wielki siniak.
To jeszcze wracając do zawodów, pan był trochę być może zaskoczony tym, że wam tak gładko szło, no bo w zasadzie zaczęliście 5-1 i od początku tutaj widać było, że jesteście po prostu szybsi od gospodarzy, lepiej spasowani z tym torem.
No nie myślałem, że będzie może tak spokojnie, ale znaczy spokojnie to może źle powiedziane, bo spokojnie było do końca. Nie było tak łatwo, ale no dźwignęli. Ja powiem szczerze, że bardzo się denerwowałem. Też chyba pierwszy ten mecz, jakiś taki stres i gdzieś to ze mnie wychodzi, schodzi. Jeśli tam gdzieś chaotycznie coś mówię, to przepraszam, ale naprawdę dużo w głowie się tutaj kotłowało, żeby odjechać to do końca już spokojnie. Udało się, cieszę się i dziękuję chłopakom, że stanęli w wysokości zadania. Myślę, że kibice zadowoleni. Fajnie.
To ostatnia kwestia, Gdańsk przed wami, czyli kolejny wyjazd w najbliższą niedzielę, no to chyba wydaje się, że tam może być trudniej, powinno być teoretycznie trudniej niż dzisiaj, tak?
Powiem tak, no, nowe zawody, nowy rozdział. Zobaczymy, będziemy rozmawiać o tym w niedzielę po meczu z Gdańskiem.
Dzięki serdeczne.